Hej, pokażę Wam dzisiaj, jak robić oczka prawe metodą kontynentalną. Mam tutaj nabrane oczka na drut. Nawijam sobie na palec nitkę od kłębka. I teraz tak. Wbijam się drutem od tej strony pierwsze oczko. Tak wbijam się w środek tego oczka. I oczko zdejmuję bez przerabiania. Tak się zazwyczaj robi na początku robótki. Teraz pokażę Wam, jak się robi oczko prawe metodą kontynentalną. Czyli tak, wbijamy się znowu od tej strony, czyli tak jakby od tyłu w środek oczka. Nie wiem, czy to dobrze widać. O, tutaj w środek oczka się wbijam. Oplatam nitkę od kłębka i przekładam, wyciągając tą nitkę, przekładam ją na ten prawy drut. Pokażę Wam jeszcze raz. Wbijam się od tyłu w oczko, w środek oczka, nawijam na drut prawy nitkę i tą nitkę przeciągam przez to pierwsze oczko, w które się wbiłam. I takim sposobem mamy oczka prawe. Przerobiłam sobie dwa rzędy oczek, żebyście mogli zobaczyć, jak wyglądają oczka prawe. I pokażę Wam jeszcze raz, już teraz na dalszym etapie, jak robi się dalej oczka. Pierwsze oczko zdejmujemy bez przerabiania i wbijam się od tyłu w środek oczka. Przeciągam przez to oczko nitkę. Od tyłu w środek nawijam nitkę i ją przeciągam. Powstaje coś takiego. To są oczka prawe. Ok, mam nadzieję, że zrozumieliście, że dobrze Wam wyjaśniłam, jak robić oczka prawe tą metodą i że będziecie działać. Także miłej roboty. Dzięki, pa!